Cześć, witajcie w materiale z gry Hitman, a konkretnie z ostatniego finałowego epizodu nowego Hitmana. To jest odcinek szósty i wstańmy sobie.
Hello, Mister Reaper.
Jesteśmy tu jako Tobias Reaper.
As part of the service here at Gamma, your personal belongings
Jesteśmy w szpitalu, w bardzo zaawansowanym, techno- zaawansowanym technologicznie szpitalu prywatnym gdzieś w Japonii, w Hokkaido konkretnie. Jaki piękny widoczek mamy. I nasza misja polega na wyeliminowaniu jednego z pacjentów. Ogólnie tu pacjentami są najbogatsi ludzie świata, jakieś tam i gangsterzy, jacyś super tam politycy i tak dalej. To oczywiście jest wszystko poza zasięgiem zwykłych ludzi. My tu zostaliśmy zapisani przez agencję, żeby wyeliminować ten cel i jest tu także e, współpracowniczka, czy też pani prawnik współpracująca w, z mafią. E, nie chcę też za bardzo zdradzać fabuły, e, bo tu fabuła istnieje oczywiście. Pomiędzy odcinkami głównie oglądamy takie, e, oglądamy filmiki e, fabularne, które wyjaśniają nam taką ogólną historię.
Only the best doctors work here.
I poza tym oczywiście każdy odcinek sam w sobie to jest taka mini historia, można powiedzieć, no bo poznajemy losy tych, tych postaci i to jest część też frajdy chyba poznawanie, przynajmniej dla mnie, poznawanie tych mniejszych takich wątków, bo o każdej postaci odkrywamy często różne dodatkowe szczegóły, kiedy naprawdę się postaramy, no, kiedy podsłuchamy rozmowę w jednym miejscu albo w drugim, kiedy coś przeczytamy, znajdziemy jakiś przedmiot, co bardzo zachęca do powtarzania tak naprawdę tej samej misji. I przy przynajmniej trzech misjach, w trzech odcinkach spędziłem około siedmiu ośmiu godzin, chociaż tak naprawdę przejście każdego to jest, jeżeli po prostu chcemy włączyć sobie epizod, załatwić główne cele, czy tam jeden główny cel czasem jest, no to godzina, może półtorej godziny i tyle, ale chyba nie tak się gra w Hitmana, ja zawsze lubiłem powtarzać wiele razy ten sam, um, tę samą misję w poprzednich częściach. Dobra, bo nie mówię co robię. Teraz zaplanowałem sobie, że trochę mniej tradycyjny sposób wezmę na zlikwidowanie pierwszego celu. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jeszcze mi się nie udało. Mianowicie, wydaje mi się, że tędy powinno... O, tam jest strażnik. Okej, dobra. Nie zauważy nas raczej. Na wszelki wypadek lepiej szybko wejdźmy do środka. No, dobra. I tak, tak myślałem, bo tu ostatnio trafiłem wejściem, jak uciekałem przed strażnikami, więc jesteśmy w tym pomieszczeniu. I skierujemy się w stronę... E, jak to się nazywa profesjonalnie? W stronę pomieszczenia z lekarzami i naukowcami. W każdym razie neurochip, tak, to też musimy podnieść. Bardzo ważne. Neurochipem, tym pilotem do neurochipa, wpłyniemy na zachowanie jednego z lekarzy, który ma ten neurochip wszczepiony. I to nam się przyda, żeby zrealizować jeden z celów właśnie, bo nam otworzy drzwi w taki sposób ten pan doktor. Więc jak tu już słyszycie, już jestem trochę obeznany, bo już grałem parę razy, yy, znaczy próbowałem grać, bo tak całkowicie tu ukończyłem tylko raz. Jak na razie ten odcinek, ale chciałem sobie poeksperymentować z różnymi metodami. A przy okazji ten materiał ma służyć po prostu podsumowaniu pierwszego sezonu, bo opublikujemy też, ups, Szybko. Opublikujemy też recenzję pierwszego sezonu,
So, you're the curator's researcher.
ale to może w okolicach, tak myśleliśmy, że to raczej w okolicach premiery wersji pudełkowej, bo pewnie większość graczy w Polsce jednak będzie wybierać pudełkową wersję, jeżeli chodzi o zakup. Ok, i teraz możemy użyć, proszę bardzo, zwiększyć dawkę chemikaliów dzięki neurochipowi. Jeżeli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, to on powinien pójść teraz do tego pomieszczenia. A w tym pomieszczeniu jest serce naszego celu, bo nasz cel czeka na, czeka na operację, na wymianę serca. I to jest bardzo nietypowe serce, bo on ma y, źle położone jakoś tam chyba po prawej stronie bardziej. Inaczej w każdym razie niż wszyscy ludzie i żeby w ogóle jedna szansa na miliard, że udało się znaleźć dawcę. I to jest jego jedyna szansa na, na, na wyleczenie. Więc jeżeli się tego pozbędziemy, to automatycznie w taki sposób pozbędziemy się celu. Tylko teraz muszę szybko zdążyć, um, bo ci ochroniarze teraz wyjdą stamtąd, to ja muszę zdążyć wejść, zanim zamkną się drzwi. Eee... Pięknie.
That is the right-sided donor heart destined for Soders. This is what I sent the I C A for.
Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. A przy okazji będziemy mogli się przebrać za doktorka, to też chyba mi pomoże. W sumie weźmy go, przeciągnijmy może na wszelki wypadek. Zacząłem wcześniej mówić o recenzji, że właśnie wydaje mi się, że większość graczy w Polsce jednak będzie kupować wersję pudełkową, jeżeli już, bo na Steamie, na P C przynajmniej nie opłaca trochę się chyba kupować całego sezonu, bo, no bo jest dostępny tylko na Steamie, w Steamowej cenie, że tak powiem. Okej, spoko. To chyba jeden z najbardziej nietypowych sposobów na likwidację celu w Hitmanie. Na pewno w tym odcinku. I okej, dosyć bezpośrednie.
Elegant solution.
Spoko. No i dobra.
With Soders on the operating no hope of getting a second right-sided heart in time, you have effectively killed him.
Jakiś achievement może, czy coś, ale nieważne. W każdym razie zaraz zajmiemy się drugim celem, a ja będę dalej opowiadał.
This should be a clear message to anyone considering
Um, podsumowując ten, ten epizod, ten, przepraszam, ten cały sezon. Ja od początku uważałem, że ta gra jest świetna i zrecenzowałem zresztą pierwszy odcinek, też robiłem filmiki z innych, z dwóch chyba epizodów tych pierwszych. I naprawdę I O Interactive, twórcy stanęli na wysokości zadania. No jeżeli lubicie Hitmana, to nie możecie przegapić tej odsłony moim zdaniem, bo każda misja oferuje tyle różnych możliwości. Ups, nie wiem, czy to mogę być. Oferuje tyle różnych możliwości, że no, że po prostu fani Hitmana nie mogą się nie ucieszyć, wydaje mi się, z tego. Chociaż fakt faktem, że niektórzy narzekają, że jest trochę za dużo ułatwień, ale z drugiej strony, no ja z nich na przykład nie korzystam. Zauważcie, że podczas tego podejścia ani razu nie włączyłem instynktu. W ogóle mam wyłączoną opcję tą. Instynkt to jest to, wiecie, podświetlanie przez ściany celów.
Mister Jason Portman, please come to the hospital entrance.
Więc na przykład w ogóle z tego nie korzystam i można pod-, włączyć też podpowiedzi, wskazówki i wtedy naprawdę czujemy się jak w tych klasycznych Hitmanach i to jest naprawdę świetne.
Portman,
Dobra, bo troszkę zabłądziłem.
The doctor will escort you to your appointment.
A teraz musimy się zająć drugim celem.
Please proceed to the hospital entrance.
I nasza koleżanka jest fanką sushi. Może mi się uda albo zatruć. Nie mogę tam wejść, okej, sorry.
Sir, I'm sorry, this is a restricted area. Smart.
Albo uda mi się zatruć rybę, albo mogę spróbować przebrać się za trenera jogi i <laughs> zepchnąć ją ze skały w trakcie ćwiczeń, bo oczywiście ćwiczy nie wiedzieć czemu nad jakimś urwiskiem. A pier- za pierwszym razem udało mi się wyeliminować, zamykając ją w saunie i podkręcając temperaturę na maksa. Co też było dosyć specyficzne. Dobrze, kurczę, jak ja stąd muszę, mam wyjść? Nie pamiętam teraz. Mam się dostać w tamtą stronę, więc chyba tędy się uda. Ale spróbujemy z tą kuchnią to podejście zrobić. Oczywiście jakby do powtarzalności, do powtarzania misji zachęca też cały ten system jakby levelowania w obrębie misji, bo wykonując zadanie zdobywamy poziom ekspertyzy, czy jak to tam się nazywa, nieważne, w każdym razie zdobywamy kolejne poziomy w ramach danej misji, danego odcinka. I na przykład na ostatnim poziomie zaawansowania, czy na jednym z wyższych poziomów w tym epizodzie możemy sobie odblokować opcję, że gramy jako ninja. Zaczynamy gdzieś na urwisku w stroju takiego typowego ninży. Mamy miecz, katanę, więc w miarę postępów odblokowujemy kolejne... Co ja robię? Odblokowujemy, wiecie, kolejne opcje, kolejne możliwości dostarczania sobie broni nowych, albo... Nie będę włączał alarmu. Albo aktywujemy nowe miejsca, w których możemy rozpoczynać grę. Więc wszystko nas tu zachęca do tego, żebyśmy grali jeszcze raz, jeszcze raz. No i oczywiście są to też do-, dodatkowe cele wprowadzane co jakiś czas przez twórców.
Hello there.
Um, czyli, że mamy zabić nie główne cele fabularne, tylko po prostu kogoś tam innego wyznaczonego. Okej, tam jest sushi, dobra. No to zobaczymy, czy mi się uda. Powinno być dobrze. Nie muszę się przebierać za strażników teraz, ups. Jeżeli ktoś ma kropkę nad głową, to może nas rozpoznać, jeżeli się przyjrzy.
Hello, good to see you. Hello.
Tego jeszcze nie wyłączyłem sobie, chociaż w sumie to nie jest aż tak pomocne, no bo i tak można... Akurat teraz mi się przyda, no bo trudno się skupić w pełni na doskonałym przejściu Hitmana, jednocześnie komentując, ale jeżeli nie ma tych kropek, to widać, że ktoś się nas patrzy dłużej, więc wystarczy być uważnym i też nie są te kropki potrzebne i dodatkowe elementy interfejsu.
Oh, now that I've got you, would you mind
Ok, teraz postaram się dostać do kuchni.
I've been thinking of?
Your stay. Please ask me or
Tylko to będzie problem, bo tu mam chyba wstęp, tak jest, tu mam wstęp wzbroniony niestety.
I'm I'm sorry, but you can't be here.
O, więc musimy jakoś ten... Pójdziemy sobie tutaj.
A, czyli tu już, tu już mogę przebywać, okej. Nie mogę być tylko w kuchni, więc poczekamy aż...
It's not the chef's
Tam są, jest dwójka kucharzy i muszę się przebrać za jednego z nich.
himself can supervise.
Hmm. Widzicie teraz tą żaróweczkę na górze?
Poisonous those things are?
To są możliwości tak zwane i pokazywałem już to w pierwszych filmikach, ale jeszcze raz pokażę. Otóż to są bardzo fajne rzeczy, wydaje mi się, dla ludzi, którzy nie grali w Hitmana nigdzie i chcą jakby... Bo każda z tych możliwości odblokowuje jakby wskazówki i ścieżkę prowadzącą do efektywnego, efektownej, wiecie, egzekucji czy likwidacji celu. I możemy sobie je aktywować i one nas tak jakby trochę prowadzą nawet trochę za rękę, no ale to jest fajna opcja, myślę, dla kogoś, kto albo dawno nie grał w Hitmana, albo po prostu nie ma czasu, albo rozumiecie, jest początkujący, jak już powiedziałem, chociaż te możliwości też nie są dostępne od początku. Musimy, musimy na przykład usłyszeć rozmowę, żeby odblokować możliwość. Okej. Czy nam się uda? Powinno się udać. Bo tu chyba nikt trzeci nie, nie schodzi, więc... Come on. Okej. To jest pan mistrz e, sushi, więc przebierzmy się. Coś mi się bardzo udaje. Przyznam bez bicia, że ten materiał nagrywam drugi raz, czy nawet trzeci, bo e, przy poprzednich podejściach trochę... Troszkę się nie udało. No i nie chciałem pokazać, co się dzieje, Matko Boska. O nie, no, no to już zacząłem chwalić przedwcześnie troszkę. No nic, może mi się uda schować jeszcze drugie ciało, zanim strażnicy przybiegną.
What's going on, buddy? I saw a man trying to dispose of a dead body.
Okej, czyli teraz słyszymy, że on skarży na strażników.
Come in, come on, cow copy.
Ale, że jako że schowałem ciała, to może, może będzie dobrze. Tu jest w każdym razie ryba fugu, która jest już troszkę, no jest oczywiście nieprzygotowana dobrze, ale nie mam noża, więc muszę zdobyć nóż i wtedy można wyciąć z niej kawałek i wycisnąć truciznę i potem tą truciznę aplikujemy na sushi i podajemy pani, pani, pani Yuki Yamazaki. I sobie możemy potem efektownie odjechać na skuterze śnieżnym albo w inny sposób. Gdzie tu jest jakiś nóż? Widzę, że strażnicy trochę nieogarnięci, bo nie przyszli nawet szukać tutaj, ale też koleś nie widział, gdzie konkretnie chowałem te ciała. No cóż, widzicie też, że mam status polowanie. Mam nóż, ok. Zajmijmy się rybką. Tnij rybę, tak jest. Oczywiście, jak nie, jeżeli nie wiecie, ryba fugu jest trująca i trzeba ją odpowiednio przygotować. E, czy podniosłem truciznę? Trzeba ją bardzo odpowiednio przygotować, żeby nie zatruła e, tego, kto ją spożywa.
Sushi? Tu jest sushi? Nie, chyba sushi jest... Czy tutaj? No nieważne. No, w każdym razie trzeba ją odpowiednio przygotować, żeby nie była trująca.
Nothing else. It's
Ale jak zostaje podana jak normalne sushi. O, żeż ty. Czemu wszyscy na mnie patrzą? A dobra, czyli wszyscy już wiedzą, że ja jestem, tak?
Greed just wants to earn more and more.
Hmm. No to przebierzmy się może z powrotem. A nie mogę się przebrać z powrotem za lekarza, no bo to przecież nie podam wtedy sushi. No dobra. Wiecie co? To chyba mi nie wyjdzie niestety.
Most.
Już, już, już.
Uh, sir, would you please walk away
But I do deal in
A nie, i tak jestem poszukiwany chyba.
from here? I'd really appreciate
guns.
No, to będę kończył. Najwyżej nie, nie wykonam drugiego celu, niestety.
Something's way off with you.
What?
What's this guy's problem?
Oh.
He's... We both heard that.
Zabiorę panu broń.
That means cerebral lesion or concussion at best. I advise you to slowly raise both hands over your head.
Daj mi broń. Walka wręcz jest, jest trudna, tam, znaczy da, da się walczyć wręcz i tam walczyć... <laughs> No nieważne. Zresztą, w każdym razie jeden cel widzieliście, więc zawsze coś. Um, teraz też pokażę wam wstęp, chociaż to jest mniej ważne. W każdym razie chodzi o to, że ten nowy Hitman jest naprawdę świetną grą. I zanim napiszę recenzję, jeszcze chcę parę razy podejść do tej misji, też wrócić do poprzednich.
Welcome to Hokkaido, The Gama Private Hospital provides cutting-edge medical treatment for the global elite outside the law bed.
Ogólnie te sześć odcinków naprawdę to jest dla fanów Hitmana, myślę, prawdziwa gratka. Nawet najgorszy z tych epizodów, taki najmniej jakby z najmniej ciekawymi lokac-, z najmniej ciekawą lokacją i tak był bardzo dobry w Marrakeszu, moim zdaniem, więc jeżeli czekacie na wersję pudełkową, to wydaje mi się, że wychodzi jakoś w styczniu, więc
The facility is partially run by an artificial intelligence system known as Kaya. The A I oversees patient admission to various areas of the hospital and even participates in some medical procedures. You will find Eric Soders in the operating theater, undergoing a pre-surgery regenerative stem cell treatment.
miejcie to na uwadze i tam trzymajcie rękę na pulsie. I dajcie znać, bo może już sami gracie w wersję jednak epizodyczną.
A highly controversial procedure yet to be approved by Japanese authorities.
Mi ta forma jakoś w ogóle nie przeszkadzała, bo w każdym odcinku spędzało się tyle czasu, że jakby to tak bardzo nie przeszkadzało, że trzeba było czekać aż tyle, czasem ponad miesiąc na nowy odcinek.
Yuki Yamazaki has already arrived. You'll find her in her suite or in the restaurant and spa areas of the hospital.
Ale to by było na tyle ode mnie o nowym Hitmanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Soders is scheduled to soon. Let us make sure he stays that way. Good luck, forty-seven.